Cześć Stonersi!
Cześć Stonersi!
Dzisiaj mamy dla Was krótki instruktażowy film o tym, jak prawidłowo przyjmować olej C B D.
Jest to bardzo łatwe, robimy to pod język, jednak mamy dla Was kilka tipów, dzięki którym wyciągnięcie jak najwięcej ze swojej dawki.
Zapraszamy!
Do instrukcji wykorzystamy olejek AirHealth, to jest formuła na dzień, N O dziewięć, pyszna.
Przede wszystkim zaczynamy od po prostu otwarcia naszej buteleczki z olejkiem. Ona jest specjalnie zabezpieczona, żeby dzieci nie mogły się do niej łatwo dostać, także trzeba ją odpowiednio nacisnąć. No i wyjmujemy pipetę. Ona prawdopodobnie będzie delikatnie napełniona albo pusta, więc musimy ją włożyć z powrotem do tego olejku, nacisnąć, żeby nabrać odpowiednią ilość olejku C B D. No i wtedy wyciągamy i patrzymy, ile mamy w tej pipecie i dostosowujemy po prostu ilość do tego, ile nam potrzeba i ewentualnie wylewamy, co jest nadmiarem.
A jeżeli potrzebujecie takiego porządnego poradnika na temat dawkowania C B D, to link znajdziecie w opisie filmu.
Odmierzoną dawkę przenosimy i wyciskamy z pipety pod język, no i tam będziemy ją trzymać przez około trzydzieści do sześćdziesięciu sekund, żeby się dobrze wchłonęła.
C B D dostanie się w ten sposób do organizmu przez sieć drobnych naczyń krwionośnych zlokalizowanych pod językiem, ominie wątrobę, a co za tym idzie, działanie będzie wtedy bardziej odczuwalne i szybsze. Powinno ono nastąpić po mniej więcej piętnastu do trzydziestu minut, e, od przyjęcia olejku pod język.
Kiedy trzymacie olejek pod językiem, możecie zacząć ruszać tym językiem po podniebieniu i po wewnętrznej części dziąseł. Wtedy zmaksymalizujecie powierzchnię wchłaniania tego C B D.
Na koniec wszystko połykamy i po sprawie.
Jak widzicie, przyjmowanie olejku C B D wcale nie jest takie trudne, temat jest bardzo prosty, wystarczy się do tego dobrze przygotować, wcześniej sobie przeliczyć swoją wymaganą dawkę, no i jesteście gotowi do suplementacji olejku C B D.
Jeżeli Wam się podobało, to tradycyjnie subskrybujcie, dajcie łapkę w górę.
No i koniecznie śledźcie nas na Instagramie, tutaj Wam się wyświetli nazwa, tam jesteśmy codziennie, no i tradycyjnie wrzucamy obrazki, jak jaramy pod palmą.
Wpadajcie, naprawdę warto.
No i dajcie nam koniecznie znać w komentarzu, jak Wam się ten film podobał i ewentualnie jakie kolejne tematy mamy pokryć w następnych materiałach.
Pamiętajcie też o dzwoneczku, bo jak sobie klikniecie dzwoneczek, to już nie przegapicie żadnego naszego nowego odcinka.
No i koniecznie zaglądajcie też na naszą stronę internetową, tam jest ogrom wiedzy merytorycznej na temat marihuany, C B D i też dużo innych tematów, które też, e, pokrywamy na co dzień, także tam zapraszamy. Link macie też w opisie tego filmu. Pa!